Okręt podwodny z gigantycznym działem na dachu. Jedyny taki w historii. Wyobraź sobie gigantyczny okręt podwodny, który nie tylko miał torpedy i możliwość ukrycia się w głębinach, lecz także na swoim grzbiecie niósł potężne działa kalibru używanego przez ciężkie krążowniki. Brzmiało to jak science fiction lat 20., a jednak Francuzi postanowili wcielić ten szalony pomysł w życie. W świecie, w którym wszelkie traktaty morskie próbowały regulować wielkość pancerników i siłę ognia okrętów nawodnych, oni znaleźli lukę. Podwodne jednostki nie były ograniczone. Z tej luki narodziła się najbardziej niezwykła i jednocześnie przeklęta konstrukcja w historii marynarki wojennej. Jej nazwa brzmiała Surcouf, a jej sylwetka przypominała koszmar stworzony w arsenale w Cherbourgu. Po zakończeniu Wielkiej Wojny wielkie mocarstwa próbowały uciec od spirali zbrojeń. Traktat waszyngtoński, a potem traktat londyński ograniczały budowę pancerników i krążowników, zamrażając wyścig morskich gigantów. Ale nikt nie porozumiał się co do podwodnych drapieżników. Brytyjczycy marzyli o całkowitym zakazie, pamiętając grozę kampanii okrętów podwodnych, która niemal zadusiła ich wyspę. Francuzi natomiast widzieli w tym szansę. Ich imperium kolonialne rozciągało się od Karaibów po Pacyfik, a nowe traktaty krępowały rozwój tradycyjnej floty. Skoro nie mogli budować nowych pancerników, postanowili zbudować coś, co miało być pancernikiem w wersji podwodnej. Projekt ruszył w roku 1926, a jego patronem został Robert Surcouf, legendarny korsarz, który na przełomie XVIII i XIX wieku siała postrach na Oceanie Indyjskim. Wybór tej postaci nie był przypadkiem. Surcouf był symbolem francuskiej przebiegłości i odwagi, człowiekiem, który przechwytywał brytyjskie statki handlowe w spektakularnych abordażach. Okręt podwodny noszący jego imię miał odziedziczyć tę aurę korsarskiej fantazji, tyle że w epoce stalowych potworów. Kiedy w listopadzie 1929 roku Surcouf został zwodowany, świat patrzył z niedowierzaniem. Miał ponad 110 metrów długości, wyporność podwodną przekraczającą 4000 ton i przenosił coś, czego nikt wcześniej nie odważył się zamontować. Pancerną wieżę artyleryjską z dwoma działami kalibru 203 mm, identycznego jak na krążownikach ciężkich. Sama ta wieża ważyła 22 tony, a pociski miały masę 122 kg i mogły sięgać do 16 mil morskich. Co więcej, za kioskiem znajdował się hangar dla wodnosamolotu Besson, który można było wypuścić na powierzchni, by prowadził rozpoznanie daleko za horyzontem. Surcouf przypominał pływającą bazę wojenną. 10 wyrzutni torped, motorówka do abordażu, cele dla 40 jeńców, zapasy na 90 dni rejsu i zasięg 10 tysięcy mil morskich.
Załoga liczyła ponad 120 ludzi, co czyniło z jednostki mały krążownik ukryty w kadłubie okrętu podwodnego. W teorii mógł wynurzać się na szlakach handlowych, rozstrzeliwać frachtowce ogniem dział, przejmować statki jako łupy, a potem znikać w oceanie, zanim przeciwnik zdążyłby odpowiedzieć. Świat marynarki był zafascynowany, ale też przerażony. Francja pokazała światu monstrum, które nie pasowało do żadnej kategorii, ani typowy krążownik, ani typowy okręt podwodny. Jednak im bardziej imponująco wyglądał na papierze, tym bardziej kłopotliwy okazywał się w praktyce. Już pierwsze próby ujawniły, że tak gigantyczna jednostka nurkuje zbyt wolno. W epoce, gdy samoloty rozpoznawcze mogły pojawić się znienacka i zaatakować, to był wyrok śmierci. Wieża artyleryjska zamontowana tak nisko nad wodą teoretycznie mogła sięgać 16 mil, lecz w praktyce z powodu fal i rozbujań celny ogień można było prowadzić na niecałe 7,5 mili. Dodatkowo przy silnym sztormie cały okręt tak się kołysał, że z akumulatorów wylewał się kwas, grożąc załodze. Marynarka francuska długo udawała, że nie widzi problemów. Wysłano Surcouf na rejsy pokazowe do kolonii. Imponujące podróże flagowej jednostki, które miały robić wrażenie w Dakarze czy Indochinach. Ale każdy kolejny miesiąc ujawniał kolejne awarie i konieczność skomplikowanych napraw. Koszty rosły, a plan budowy dwóch siostrzanych jednostek został po cichu anulowany. Jednak mimo wszystkich wad Surcouf pozostawał dumą francuskiej floty. W roku 1939, kiedy na Europę spadła groza nowej wojny, to właśnie ta olbrzymia jednostka znalazła się w samym sercu dramatycznych wydarzeń. Miała przejść od roli ciekawostki technologicznej do roli aktora w jednym z najbardziej dramatycznych i tajemniczych epizodów wojny morskiej. Kiedy wybuchła II wojna światowa, Surcouf znajdował się daleko od francuskich baz. Stacjonował w rejonie Antylii, z dala od głównych działań, co początkowo dawało złudne poczucie bezpieczeństwa. Ale już w pierwszych tygodniach konfliktu zaczęło się stawać jasne, że ten gigant nie zdoła uniknąć dramatycznych wydarzeń. Otrzymał rozkaz powrotu do Europy i ruszył ku ojczyźnie, a tam zamiast triumfu czekała go długa seria tragedii i przypadków, które ugruntowały opinię, że jest to jednostka przeklęta. Do Brestu dotarł z opóźnieniami i poważnymi problemami technicznymi. Potężne silniki diesla, które miały stanowić serce jego napędu, jeden po drugim odmawiały posłuszeństwa. W dodatku ster się zablokował, a zanurzanie stało się praktycznie niemożliwe. Kiedy w maju 1940 roku wojska niemieckie rozpoczęły błyskawiczną ofensywę, która złamała francuską obronę, Surcouf znalazł się w pułapce. W porcie Brestu tkwił gigant, który nie mógł zanurkować i nie miał sprawnego napędu, a w stronę miasta nacierały kolumny pancerne. Dowódca jednostki, kapitan Paul Martin, wiedział, że nie może pozwolić, aby ten unikalny okręt wpadł w ręce wroga.
Zamiast poddać się, podjął decyzję niemal samobójczą. Spróbować przedostać się do Anglii, pokonując kanał La Manche. Sytuacja była dramatyczna. Ogromny kolos musiał przepłynąć ponad 200 kilometrów, korzystając jedynie z silników elektrycznych, które zwykle używano wyłącznie pod wodą i na krótkie dystanse. Prędkość była minimalna, a ryzyko wykrycia ogromne. Mimo to załoga zdecydowała się na próbę. Rejs przypominał koszmar. Surcouf sunął powoli jak ranny wieloryb przez jedne z najbardziej patrolowanych wówczas wód. Każde spotkanie z samolotem zwiadowczym mogło oznaczać natychmiastowy atak, a każde pojawienie się niemieckiego kutra torpedowego groziło katastrofą. Napięcie wśród marynarzy sięgało zenitu, bo wiedzieli, że jeśli zostaną zauważeni, nie mają szans na ucieczkę ani obronę. W końcu, po kilkunastu godzinach męczącego marszu, jednostka dotarła do Plymouth. Była w tak opłakanym stanie, że przy odpływie osiadała na dnie portu i przechylała się niebezpiecznie na burtę. W tym momencie zaczęła się nowa, jeszcze bardziej dramatyczna odsłona jej historii. Francja chyliła się ku kapitulacji, a brytyjski premier Winston Churchill podejmował desperackie kroki, by nie dopuścić, aby potężne okręty sojusznika stały się łupem przeciwnika. Operacja Catapult, rozpoczęta 3 lipca 1940 roku, miała na celu przejęcie lub zniszczenie francuskiej floty, nawet kosztem przelewu krwi niedawnych sprzymierzeńców. Podczas gdy w Afryce Północnej brytyjskie pancerniki ostrzeliwały francuskie jednostki, w Plymouth przygotowywano się do przejęcia Surcoufa. O świcie pod okręt podpłynęły trzy motorówki z 60 uzbrojonymi żołnierzami. Dowodził nimi kapitan Dennis Sprague z HMS Thames. Brytyjczycy mieli rozkaz przejąć jednostkę, ale Francuzi nie zamierzali się poddać bez walki. Kapitan Martin, przewidując możliwość abordażu, zamknął wszystkie włazy z wyjątkiem jednego i wystawił wartowników. Kiedy brytyjskie motorówki zbliżały się w mroku, jeden z francuskich strażników dostrzegł sylwetki i natychmiast pobiegł alarmować resztę załogi. Rozpoczęła się chaotyczna scena. Jeden z oficerów brytyjskich zdołał wskoczyć na pokład, ale reszta została chwilowo zatrzymana przez zamknięty właz. Brytyjczycy jednak dobrze przygotowali się do akcji. Wiedzieli, że włazy Surcoufa można otworzyć z zewnątrz, korzystając z mechanizmów ratowniczych. W ciągu kilku minut wtargnęli do środka. To, co nastąpiło, przeszło do historii jako jeden z najbardziej dramatycznych epizodów bratobójczej walki aliantów. W kajucie oficerskiej Brytyjczycy próbowali przekonać Francuzów do przejścia na stronę wolnej Francji generała de Gaulle'a. Pokazano im rzekomy list admirała wzywający do lojalności wobec sojuszu.
Martin podejrzewał fałszerstwo i odmówił, a atmosfera szybko się zaostrzyła. Rozpoczęła się gra nerwów, w której każda sekunda mogła przynieść wybuch przemocy. Kiedy jeden z francuskich oficerów został przyłapany na próbie sabotażu, Brytyjczycy uznali, że nie mogą już ryzykować. Padły groźby, a zaraz potem rozległy się pierwsze strzały. Oficer artylerii Bouillot wyciągnął pistolet i otworzył ogień, raniąc śmiertelnie kapitana Sprague'a i kilku innych. W ciasnych pomieszczeniach wybuchła chaotyczna strzelanina. Kule świstały, odbijały się od metalowych ścian, a marynarze próbowali kryć się za stołami i grodziami. Brytyjski podoficer zdołał ugodzić Bouillauta, lecz w tym czasie inny francuski lekarz, Lenistour, oddał całą serię w stronę brytyjskich żołnierzy. Gdy dym opadł, kilku ludzi leżało martwych lub ciężko rannych. Kapitan Sprague umierał, a dowodzenie przejęli jego podkomendni. Francuzi zostali w końcu obezwładnieni i wyprowadzeni, wielu w kajdankach. Wśród przekleństw i krzyków. Surcouf trafił w ręce Brytyjczyków, ale bez swojej wyszkolonej załogi był jak pusty kadłub. Ogromna, skomplikowana maszyna, której nikt nie potrafił okiełznać. Kiedy kurz po dramatycznym przejęciu Surcoufa w Plymouth opadł, Brytyjczycy stanęli przed problemem, którego tak naprawdę nie chcieli. Okręt był olbrzymi, skomplikowany i wypełniony urządzeniami, których obsługi nikt w Royal Navy nie znał. Francuscy marynarze, którzy do tej pory stanowili serce jednostki, zostali internowani albo odesłani do ojczyzny. Z całej starej załogi w Wielkiej Brytanii pozostał jedynie jeden oficer, Georges Louis Blaison. To właśnie na jego barki spadło zadanie utrzymania kolosa przy życiu. Brytyjczycy, choć z początku niechętni, w końcu zgodzili się, aby okręt został przekazany wolnym Francuzom, czyli marynarce powstającej wokół generała Charlesa de Gaulle'a. W teorii był to gest polityczny. Surcouf miał symbolizować, że Francja nadal walczy u boku aliantów, że jej marynarka nie zginęła. W praktyce była to bomba zegarowa. Okręt, który nawet dla doświadczonej francuskiej załogi stanowił wyzwanie, miał teraz trafić w ręce ludzi, którzy często nie widzieli wcześniej wnętrza okrętu podwodnego. Nową załogę sformowano w pośpiechu. Marynarze, którzy uciekli z Francji do Wielkiej Brytanii, zgłaszali się, kierowani patriotyzmem albo pragnieniem kontynuowania walki. Ale to, że ktoś służył wcześniej na krążowniku czy niszczycielu, nie oznaczało jeszcze, że wiedział, jak działa skomplikowany system balastów, baterii czy silników diesla olbrzymiej jednostki podwodnej. W efekcie na pokładzie Surcoufa panował chaos, brakowało dyscypliny, a błędy techniczne stały się codziennością.
Pierwszy próbny zanurzeniowy rejs na szkockich wodach zakończył się niemal katastrofą. Podczas manewrów ktoś niewłaściwie napełnił zbiorniki balastowe i kolos gwałtownie poszedł w dół. Zamiast płynnego zejścia na głębokość kilkunastu metrów, Surcouf runął w stronę dna, przekraczając granice bezpieczeństwa. W centrali rozległy się krzyki, syreny alarmowe wyły, a niektórzy marynarze byli przekonani, że już po nich. Dopiero desperackie wyrównywanie balastu zatrzymało ten lot ku ciemności, a okręt wynurzył się z trzaskiem i drżeniem. Admiralizacja brytyjska, która obserwowała próby, zanotowała jednoznacznie: załoga jest kompletnie nieprzygotowana. Ale to był dopiero początek serii wypadków, które sprawiały, że Surcouf z dnia na dzień tracił resztki reputacji. Podczas innego patrolu marynarze zapomnieli o zamknięciu włazu wieży dowodzenia. Kiedy jednostka zeszła pod wodę, przez otwarty otwór wlała się ogromna ilość słonej wody. Fale zalały akumulatory, a w kontakcie z elektrolitem natychmiast powstał trujący gaz – chlor. W ciasnych korytarzach zaczęli się dusić ludzie. Kilku straciło przytomność, inni desperacko próbowali zatamować wycieki. Okręt dociążony wodą znowu poszedł w dół. Dopiero seria szczęśliwych zbiegów okoliczności i fakt, że ktoś w ostatniej chwili zdecydował się wydmuchać zbiorniki balastowe, sprawiły, że nie skończyło się katastrofą. Raporty brytyjskich oficerów, którzy pełnili rolę obserwatorów na pokładzie, były miażdżące. Porucznik John Green pisał, że francuscy marynarze nie przyjmują żadnych wskazówek, że lekceważą szkolenie i że dowódcy mają minimalny autorytet. Dyscyplina była, jak to ujął, zła, a oficerowie niemal nie kontrolowali ludzi. W Royal Navy zaczęto półgłosem nazywać Surcoufa nie tyle dumą wolnej Francji, co pływającą trumną, która prędzej czy później pociągnie wszystkich na dno. I rzeczywiście, morale na pokładzie spadało z każdym miesiącem. W obliczu kolejnych awarii marynarze ratowali się alkoholem. Dochodziło do kłótni, a nawet rękoczynów. Zdarzały się też akty otwartego nieposłuszeństwa wobec oficerów. Ciężar odpowiedzialności spadał na barki kapitana Blezona, który wciąż próbował udowodnić, że jego jednostka nadaje się do walki. Ale nawet wśród sojuszników zaczęło narastać przekonanie, że Surcouf to niebezpieczna zabawka w rękach ludzi, którzy nie potrafią się nią posługiwać. Mimo to generał de Gaulle uparcie widział w nim symbol, dowód, że Francja wciąż ma w oceanie jednostkę, której bali się wszyscy przeciwnicy. Kiedy w grudniu 1941 roku Surcouf dotarł do Halifaxu, na pokład wszedł admirał Émile Muselier. Miał wielkie plany. Jednostka miała odegrać kluczową rolę w operacji przejęcia maleńkiego, ale strategicznego archipelagu Saint-Pierre i Miquelon, położonego niedaleko wybrzeży Kanady. Operacja przebiegła błyskawicznie i bezkrwawo. Wraz z kilkoma korwetami wolnej Francji Surcouf wpłynął do portu na wyspach, a garnizon, wierny rządowi Vichy, został odsunięty od władzy. Mieszkańcy w plebiscycie niemal jednogłośnie poparli de Gaulle'a.
Na pierwszy rzut oka wyglądało to jak sukces, ale polityczne konsekwencje były gigantyczne. Stany Zjednoczone były oburzone. Jeszcze chwilę wcześniej prowadziły negocjacje z rządem Vichy, a teraz, bez konsultacji, wolna Francja zburzyła całą misterną dyplomatyczną konstrukcję. Sekretarz stanu USA, Cordell Hull, był tak wściekły, że podał się do dymisji, a dopiero interwencja prezydenta Roosevelta powstrzymała kryzys. Od tej chwili w Waszyngtonie i Londynie na Surcoufa patrzono nie jak na sojusznika, ale jak na problem. Brytyjczycy przestali dzielić się z wolną Francją informacjami wywiadowczymi, a Amerykanie uznali jednostkę za potencjalnie niebezpieczną. Atmosfera wśród marynarzy, już i tak kiepska, pogorszyła się jeszcze bardziej. Ludzie zaczęli pić tak dużo, że brytyjscy oficerowie łącznikowi obawiali się o własne bezpieczeństwo. Surcouf, zamiast być dumą, stał się ciężarem. I właśnie w tym momencie, w cieniu rosnących napięć, zapadła decyzja o wysłaniu go w najdalszą i najbardziej ryzykowną misję – na Pacyfik. Okręt, który tonął pod ciężarem własnych problemów, miał przepłynąć przez Atlantyk, przejść kanał Panamski i dotrzeć do Tahiti, by wesprzeć obronę francuskich kolonii. Była to decyzja, którą wielu historyków później uznało za wyrok. Rozkaz, który nadszedł na początku roku 1942, zaskoczył wszystkich. Surcouf miał opuścić północny Atlantyk i udać się na drugą stronę świata. Celem była Nowa Kaledonia, a trasa prowadziła przez Bermudy, kanał Panamski i dalej na Pacyfik, gdzie świeżo po ataku na Pearl Harbor sytuacja była dramatyczna. Plan wyglądał jak czysta fantazja. Kolos, który z trudem radził sobie w spokojnych wodach europejskich, miał teraz pokonać ocean, przemierzyć tysiące mil i stawić czoła japońskim siłom. Dla załogi oznaczało to długą i niezwykle niebezpieczną wyprawę, z której wielu nie wierzyło, że wróci. Już samo wyjście z Halifaxu na południe pokazało, w jak złym stanie znajdowała się jednostka. Z dwóch głównych silników diesla działał tylko jeden, a więc Surcouf płynął powoli i nierówno, zostawiając za sobą smugę czarnego dymu widoczną z wielu mil. Aparatura hydroakustyczna, dzięki której można było słyszeć zbliżające się okręty, praktycznie nie funkcjonowała. Liczba pocisków do głównych dział była żałośnie mała, ledwie 150 nabojów, co oznaczało, że w razie walki po kilku salwach artyleria stałaby się bezużyteczna. Mimo to w połowie lutego Surcouf pojawił się w Bermudach. Kapitan George Louis Blaison zgłosił listę koniecznych napraw tak długą, że stocznia oceniła pracę na 3 miesiące. Londyn odpowiedział jednak krótko. Nie ma czasu, okręt ma ruszać dalej natychmiast. Wśród marynarzy zawrzało. W raportach odnotowano, że część ludzi piła tak intensywnie, iż nie nadawali się do pełnienia wachty. Stosunki między Francuzami a brytyjskimi oficerami łącznikowymi osiągnęły dno. Ci ostatni wręcz bali się o życie, bo wrogość rosła z dnia na dzień. Atmosfera była gęsta jak przed wybuchem burzy.
12 lutego 1942 roku Surcouf opuścił Bermudy i skierował się na południe. Celem był kanał Panamski, ale już po kilku dniach kontakt radiowy zaczął być coraz rzadszy, aż w końcu zupełnie się urwał. Ostatnie meldunki wskazywały, że jednostka poruszała się bardzo wolno, osiągając zaledwie 8 węzłów. W porównaniu z niemieckimi okrętami podwodnymi, które czaiły się na szlakach, Surcouf wyglądał jak łatwy cel. Wielki, głośny, dymiący i niezdolny do szybkiego zanurzenia. Potem nastąpiła cisza. Okręt, który miał być symbolem dumy i oporu, zniknął z mapy. Nie pojawił się w Panamie, nie zameldował się w żadnym porcie, nie wysłał sygnału SOS. W pierwszej chwili alianci uznali, że sprawa jest jasna. Surcouf musiał zderzyć się z amerykańskim frachtowcem Thompson Lakes, płynącym w tamtym czasie przez Karaiby. Według raportów statek o 22:28 uderzył w ciemnościach w zanurzoną przeszkodę. Chwilę później widziano błysk ognia i słyszano krzyki w języku angielskim. A potem wszystko ucichło. Oficjalne dochodzenie ogłosiło, Surcouf zatonął wskutek kolizji. Jednak szybko zaczęły pojawiać się pytania, na które nikt nie potrafił udzielić przekonującej odpowiedzi. Najprostsza sprawa – obliczenia. Odległość z Bermudów do miejsca zderzenia wynosiła ponad 1500 mil morskich. Aby tam dotrzeć w czasie, Surcouf musiałby płynąć nieustannie z prędkością ponad 10 węzłów, co było niemożliwe w jego stanie technicznym. W rzeczywistości osiągał niecałe 8. Wynikało z tego, że w chwili zderzenia w ogóle nie mógł się tam znajdować. Dziwne było także to, że frachtowiec praktycznie nie ucierpiał. Kilka pogiętych blach, niewielki wyciek paliwa, nic więcej. Kolizja z 4000-tonowym kolosem powinna skończyć się znacznie poważniejszymi uszkodzeniami. Nie odnaleziono żadnych szczątków, ani fragmentów wyposażenia, ani ciał. Nawet marynarze, którzy pełnili wachtę na mostku i powinni mieć na sobie kamizelki ratunkowe, nie pojawili się w wodzie. Najbardziej zagadkowe było to, że według świadków coś w miejscu uderzenia eksplodowało i zajęło się ogniem. A przecież okręt podwodny napędzany olejem napędowym nie powinien wybuchać jak beczka benzyny. Na biurka oficerów zaczęły spływać raporty podważające oficjalną wersję. Amerykańscy lotnicy z 6. Dywizjonu Bombowego działającego w rejonie Panamy zgłaszali, że 19 lutego zaatakowali dużą jednostkę podwodną i zatopili ją bombami głębinowymi. Twierdzili, że sylwetka była ogromna, znacznie większa niż typowe niemieckie U-booty. Możliwe więc, że Surcouf przetrwał kolizję, dryfował uszkodzony, a następnego dnia padł ofiarą pomyłki sojuszniczych samolotów. Były też inne hipotezy, jeszcze bardziej mroczne. Niektórzy sugerowali, że Brytyjczycy mieli już dość tej nieudolnej jednostki i specjalnie wysłali ją w rejon, gdzie prędzej czy później zginie.
Admiral Horton otwarcie pisał, że Surcouf to zagrożenie większe dla aliantów niż dla wroga. Krążyły plotki, że ktoś mógł podłożyć na kadłubie miny zegarowe, które wybuchły w drodze na południe. Najbardziej zaskakującą teorię wysunął jednak emerytowany amerykański dowódca okrętów podwodnych, Frederick Hallett. Po latach badań przekonywał, że Surcouf w ogóle nie zamierzał dotrzeć do Panamy. Według niego kapitan Blesson i część załogi planowali ucieczkę do Martyniki, gdzie władze sprawowali lojalni wobec Vichy Francuzi. Tam mogli szukać wsparcia technicznego i ewentualnie przygotować się do przejścia przez Atlantyk pod eskortą niemieckich jednostek. Hallett zwrócił uwagę, że w maju 1942 roku amerykańska łódź latająca Catalina zaatakowała ogromny okręt podwodny w rejonie Martyniki. Pilot meldował, że był to największy okręt, jaki kiedykolwiek widział i że miał na kiosku biały znak krzyża, bardzo podobny do symbolu wolnej Francji. W tamtym czasie żaden niemiecki okręt podwodny nie zaginął, więc co to była za jednostka? Czyżby właśnie zbiegiem okoliczności odkryto Surcoufa podczas próby połączenia z niemieckim okrętem podwodnym eskortującym? Nie znaleziono nigdy wraku, nie podniesiono żadnych szczątków. Wszystko pozostało w sferze domysłów. Jedno było pewne, Surcouf zniknął bez śladu wraz ze swoją 130-osobową załogą. W świecie, gdzie każde zatonięcie miało swoje raporty i meldunki, ta zagłada wyglądała jak celowe wymazanie z pamięci. Ostatnie dni Surcoufa otacza mgła niedopowiedzeń i sprzecznych relacji, które od ponad 80 lat budzą wyobraźnię historyków, marynarzy i pasjonatów tajemnic morskich. Każda wersja wydarzeń brzmi inaczej, a im więcej analiz powstaje, tym większe wątpliwości budzi oficjalne wytłumaczenie. To właśnie ta aura niepewności sprawiła, że okręt podwodny z gigantycznym działem na dachu stał się legendą. Nie tylko ze względu na swoją unikalną konstrukcję, lecz także z powodu zagadkowego końca. Wersja pierwsza, ta uznana przez aliantów za obowiązującą, zakładała przypadkową kolizję z amerykańskim frachtowcem Thompson Lakes. Jednakże wnikliwa analiza dowodów sprawiła, że wielu specjalistów zaczęło ją kwestionować. Matematyka była bezlitosna. Surcouf nie mógł znaleźć się w miejscu zderzenia o wskazanej godzinie, jeśli faktycznie płynął z prędkością, jaką potrafił osiągnąć w swym ostatnim rejsie. Brak szczątków, brak ciał, brak sygnału ratunkowego – to wszystko tworzyło obraz, w którym wiele elementów do siebie nie pasowało. Wersja druga, nie mniej dramatyczna, mówiła o ataku własnych sojuszników. Amerykańscy piloci z jednostki bombowej operującej z Panamy raportowali 19 lutego o zatopieniu ogromnego okrętu podwodnego. Ich meldunek był precyzyjny. Sylwetka miała ponad 100 metrów długości, co natychmiast wykluczało niemieckie okręty podwodne. W ich przekonaniu zniszczyli groźnego przeciwnika, jednak w archiwach Kriegsmarine nie znalazł się żaden wpis o utracie jednostki w tym czasie i w tym rejonie.
Jeśli więc faktycznie zatopiono tamtego dnia olbrzyma, musiał to być Surcouf. Trzecia teoria miała charakter polityczny, wręcz spiskowy. Zgodnie z nią Surcouf nie był już potrzebny Brytyjczykom ani Amerykanom. Zamiast symbolu oporu stał się źródłem kłopotów, dyplomatycznym ciężarem i zagrożeniem na morzu. W raportach brytyjskich admirałów nie brakowało słów krytyki. Jednostkę nazywano niebezpieczną dla własnej strony, chaotyczną, trudną do opanowania. Niektórzy uważali, że wysłanie go w rejs przez Atlantyk bez eskorty i w fatalnym stanie technicznym było de facto wyrokiem śmierci. Pojawiały się nawet plotki, że ktoś mógł podłożyć ładunki wybuchowe z opóźnionym zapłonem, aby pozbyć się problemu w sposób definitywny. Ale najwięcej emocji budziła wersja czwarta, którą wysunął emerytowany amerykański oficer marynarki Frederick Hallett. Według niego kapitan Blesson, stojąc przed niemożliwym zadaniem przepłynięcia na Pacyfik w okręcie ledwo zdolnym do żeglugi, podjął desperacką decyzję. Zamiast wykonywać rozkaz, skierował jednostkę ku Martynice, gdzie wciąż panowała administracja lojalna wobec Vichy. Tam Surcouf mógłby znaleźć części zamienne, wsparcie techniczne i czas na naprawy. Hallett odnalazł trop, który wydawał się potwierdzać tę hipotezę. 3 miesiące po zaginięciu Surcoufa amerykańska Catalina zaatakowała i zatopiła w pobliżu Martyniki ogromny okręt podwodny, którego sylwetka odpowiadała opisowi francuskiego kolosa. Pilot, porucznik Edward Binning, meldował, że nigdy nie widział tak wielkiej jednostki. Co więcej, na kiosku miał dostrzec biały znak w formie krzyża, symbol wolnej Francji. Dlaczego okręt uciekający do Vichy miałby nosić takie oznaczenie? Może było to celowe, aby zmylić sojusznicze patrole i uniknąć omyłkowych ataków. Z relacji załogi Cataliny wynikało, że zatopiony kolos niemal w ogóle się nie bronił. Płynął z prędkością 5 węzłów, jakby był poważnie uszkodzony i został kompletnie zaskoczony. Głębinowe bomby uderzyły celnie, a świadkowie opisywali, jak dziobowa część wynurzyła się w gwałtownym geście konającej maszyny, po czym kadłub poszedł w dół, znikając na głębokości 4,5 tysiąca stóp. W tym samym rejonie czekał wówczas niemiecki okręt podwodny U-69, który najpewniej miał eskortować francuską jednostkę przez Atlantyk. Skoro się nie pojawiła, niemiecki dowódca wrócił z pustymi rękami. Ten trop wywołał prawdziwą sensację. Jeśli Hallett miał rację, oznaczałoby to, że Surcouf nie zginął w kolizji ani w wyniku sabotażu, lecz podczas próby dezercji. Dla Francuzów byłaby to niewygodna prawda. Symbol oporu stawałby się symbolem zdrady. Dla Brytyjczyków i Amerykanów równie kłopotliwa, okazywałoby się, że zatopili sojuszniczą jednostkę, a potem przez lata utrzymywali wygodną wersję o kolizji z frachtowcem. Wszystkie te hipotezy miały wspólny mianownik – brak dowodów materialnych.
Wraku Surcoufa nigdy nie odnaleziono, mimo że w latach 60. i 70. podejmowano próby zlokalizowania go u wybrzeży Martyniki i w rejonie Karaibów. Dno oceanu wciąż kryje jego tajemnice, a rodziny 130 marynarzy nigdy nie doczekały się pewnej odpowiedzi, co stało się z ich bliskimi. Ta cisza i pustka po tak wielkim kolosie sprawiły, że Surcouf wyrósł na legendę. Był niczym morski duch. Najpierw miał stać się potężną bronią, która zmieni oblicze wojny na morzu, a potem rozpłynął się bez śladu, pozostawiając jedynie spekulacje i domysły. Jego historia kończy się nagle, urwana w połowie zdania, tak jakby ktoś wyciął ostatni rozdział z kronik II wojny światowej. Dziś na nabrzeżu w Cherbourgu stoi skromny pomnik poświęcony załodze, która nigdy nie wróciła. Pamięć o tych ludziach przetrwała, choć ich grobu nie ma. A tajemnica największego okrętu podwodnego z działem krążownika na dachu wciąż budzi emocje i każe zadawać pytania, na które najpewniej nigdy nie poznamy odpowiedzi. Jeśli podobała Ci się ta niezwykła historia o Surcoufie, zostaw proszę lajka. Napisz w komentarzu, co sądzisz o tajemniczym losie tego kolosa i koniecznie zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych opowieści o najbardziej niezwykłych okrętach w historii.